No to jest listopad, temperatury na minusie i pewno wielu z Was doświadczyło takiego efektu w samochodzie. Rano wstajecie i widzicie coś takiego. Powiem Wam w tajemnicy, ja już sprawdziłem, co to jest. To nie jest żaden kapeć i przybita opona, po prostu powietrze mi ucieka na rantach. Niestety nie jeździmy po asfalcie, tylko po brzydkim terenie, piachu, syfie. No i takie rzeczy się zdarzają. Słuchajcie, jak sprawdzić, gdzie jest wyciek? No, najprościej wziąć coś, co się pieni, popsikać i zaglądacie, gdzie, gdzie lecą bąbelki. Ja już wiem, że u mnie to jest na rantach. No, w tym kole też tu jest mało powietrza, więc to ciśnienie nie jest na tyle duże, żeby było widać. Ale popatrzcie, o już tutaj się pieni, tu się pieni, tutaj uciekają bąbelki. Na początku trzeba zluzować śruby, bo nie odkręcimy tego inaczej. Potem auto do góry. Ja dla bezpieczeństwa stosuję taki pachołek. Dobra. Teraz tego opuścimy troszeczkę. Powiem Wam, zastosowanie takiego pachołka jest fajna rzecz, bo auto jest w miarę bezpieczne. No i przynajmniej Wam nie spadnie na głowę. Auto na trochę stało na mrozie, więc opona mi się odkształciła, ale widzę, że już pod wpływem temperatury wraca do normy. No musimy spuścić do zera powietrza przede wszystkim.
Dobra, cały myk polega na tym, że odchylamy maksymalnie jak się da. Nie wiem, czy to będzie widać, spróbuję zaświecić z góry. I w to miejsce po prostu wciskamy smaru. Ja sobie to jeszcze przedmucham. Niestety piach, który tam się dostaje, często gęsto zostaje i potem to po prostu nam ucieka, co jest widoczne przy zmianie temperatur. Generalnie powinno się to nasmarować czymś tłustym, ponieważ ja mam tylko smar łożyskowy, a więc spierdzielimy tam smar łożyskowy. Można wazeliną, można takim smarem oponiarskim. No, chodzi o to, żeby, chodzi o to, żeby uszczelnić tą przestrzeń styku właśnie gumy z felgą. Pierdzielacie tam smaru ile się da. I dobra rada, zacznijcie sobie od jakiegoś punktu, który możecie określić sobie, co zrobiliście, a co nie, najpierw od wentyla, nie? Po skończonej operacji no, musimy powtórzyć to z drugiej strony niestety. No i za chwilę zobaczymy efekty, czy to działa. A jak chcecie mieć ładną oponę, to fajnie jest ją przetrzeć, żeby za dużo smaru nie było. To się nie będzie tak kleić. No. Gotowe.
Zaraz się przekonamy, czy to działa. No dobra, kółko jest napompowane. Popatrzcie, powyciskało aż smar z rantów. Nadmiar ściągniemy. Przy okazji trochę rozsmarujemy go. Słuchajcie, ja generalnie do wszystkiego stosuję, albo inaczej, nie jest to reklama, ale polecam Wam płyn Akra do mycia silników. Świetnie się pieni, zmywa każdy smar. Akurat firma K dwa mi za to nie zapłaciła, ale jak coś jest dobre, to czemu nie polecić. Słuchajcie, ładuję to do wszystkiego. Zetrzemy ten syf i zaraz popryskamy po rantach, zobaczymy, czy to powietrze mi gdzieś nie ucieka. No i będzie zaraz chwila prawdy. Czy pacjent przeżył i czy operacja się udała. Powiem Wam ideolo. Brak bąbelków. Gotowe. No i tym sposobem możecie sobie zaoszczędzić trochę nerwów, stresu, codziennego porannego pompowania. No, unikniecie wizyty w zakładzie wulkanizacyjnym. Co jeszcze? No, ja się biorę za drugie koło, bo z drugiej strony ten sam problem. Więc jeszcze czeka mnie powtórka z rozrywki. Na razie.